Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja strasznie do wszystkiego emocjonalnie podchodzę i stąd nie zdziwcie się Państwo, jak zaraz mi łza poleci, prawda?
Wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, w jakim miejscu, w jakim okresie, natomiast chcemy, aby to miejsce było jeszcze bardziej popularyzowane i takie festiwale jak ten to pokazują.
Ja jestem fotografem przyrody i trudno się tak szybko przestawić, ale no, próbuję i myślę, że wszystko się uda.
Wjechaliśmy tutaj na wzgórze, gdzie wspaniały widok, całe Bieszczady widać stąd.
To był taki draft, z którego korzystałem. Pochłonęło to trochę pracy i, i wzruszeń, no ale było to kolejną lekcją, którą dostałem od dziadka.
Mam takie podejrzenia, które, o których, które osoby dały pewne cechy do tych dialogów, do tych opisów pana Jerzego Janickiego.
Bratem ci wilk i leśny ptak, w podniebnym locie wolny tak, i rudy lis, i leśny jeż, puchata sowa pewnie też.
To tutaj właśnie w naszych Bieszczadach jest największa ilość zwierzyny dzikiej i bardzo duże, piękne połacie y, zieleni.
Chcę Państwu pokazać taki nieudolny, amatorski zupełnie filmik, który pokazuje, jak to wygląda w praniu tak zwanym, czyli jak można jeździć na nartach po Bieszczadach.
No to jest prawdziwy czad! Lecimy! Kopalenka, kopalenka, ciemna jadoczka, ciemna jadoczka, a gdzież twoja doczka? Ciemna jadoczka, a gdzież twoja doczka? Kopalenka, Копаленька, радостна такая, той, хто знає мой вяночок, одразу познає. Той, хто знає мой вяночок, одразу познає.
To było lato, byłam na Połoninie Wetlińskiej i zobaczyłam, jak pięknie wiatr kołysze te trawy i przeżyłam wtedy chyba najpiękniejszy dzień w swoim życiu. Zobaczyłam właśnie ten widok, no i on mnie totalnie powalił na kolana i pierwszy raz od dawna naprawdę dużo poczułam.
Jednak fotografia to jest ta dziedzina młodsza od tych dziedzin starszych i przejęła bardzo dużo i terminologii, i techniki. Światłocień czy kontrast nie powstał dopiero wtedy, kiedy fotografię wymyślono, tylko wiele wieków wcześniej.
Tak sobie pojeździłem przez pięć godzin dziesięć minut, robiąc sto sześćdziesiąt cztery kilometry, pokonując dwanaście i pół tysiąca metrów podjazdów. Czyli taki Everest i pół w pięć godzin, nie? Przy pomocy właśnie czegoś takiego. Także udało mi się wtedy cztery rekordy świata, e, zrobić.
Drodzy Państwo, film Życie dla pasji pokazuje wielkość wspinaczkową tego człowieka. Ja tutaj opowiem tego, czego w filmie nie ma, jak zginął Stanisławski. Bo drodzy Państwo, ludzie gór umierają w ciszy.
Bałam się, że już nie wrócę. Bałam się, że już nie wrócę. Bałam się, że już nie wrócę tu. Bałam się, że już nie wrócę. Bałam się, że już nie wrócę. Bałam się, że już nie wrócę tu.
Yeah.